Witam Was w kolejnym poradniku. Yy, dzisiaj będziemy robić, jak pobrać wideo z YouTube'a. No to tak, wchodzimy na swoją przeglądarkę. Yy, jak chcecie na przykład, na przykład to moje intro lub co inne, na przykład, nie wiem, top dziesięć intro Blender, czy jakąś piosenkę chcecie na przykład z wideo, albo jaki, no nie wiem, no co tam w ogóle chcecie, no to wchodzicie na youtube kropka omat kropka p l, link będzie pod filmikiem. Czyli tak, yy, na przykład bierzemy na przykład to, yy, kopiuj, kopiujemy to, wchodzimy na YouTube Omat, bierzemy wklej, dalej, macie tu wideo M P cztery, wideo web, wideo M P cztery, wideo X F L V, wideo trzy G P P, wideo trzy G P P. I tutaj macie i tagi, nie wiem, o co w tym chodzi. Aha, dobra. Dobra. Yy, I później bierzecie tutaj pobierz, ale ja, ja radzę to to H D siedemset dwadzieścia i bierzemy pobierz. Yy, pokażę wam, że nie było ten, że ja yy, już go, moje gotowe zrobiłem, to nacisnę, żeby nie było. Widzicie, działa. Widzicie, działa. Naprawdę. To jest bardzo przydatne, jeśli chcecie coś, jakieś wideo ściągnąć. Jeśli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Na razie.